7 lipca rozpoczął się pierwszy etap prac związanych z adaptacją powojskowego budynku bezpośrednio przylegającego do gmachu Urzędu Miejskiego, a znajdującego się od strony ulicy Marcinkowskiego w Nysie. Parter zostanie przystosowany do wymagań nowego najemcy.
Nyski Zarząd Nieruchomości spółka z o.o. w Nysie 18 czerwca 2014 roku poinformowała, że został rozstrzygnięty przetarg na przebudowę i zmianę sposobu użytkowania dawnej Wojskowej Komendy Uzupełnień na obiekt usługowo-administracyjny. Dawny WKU, który aktualnie swoją siedzibę ma przy ulicy Mariackiej, zamieni się w Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, która dotychczas znajdowała się w budynku Gimnazjum nr 2 przy ulicy Bolesława Prusa.
Nyski Zarząd Nieruchomości, który finansuje adaptację obiektów pod wynajem, rozpoczął wcześniej, przeprowadzając przetarg, rozpoczął już adaptację pomieszczeń.
W ramach pierwszego etapu przystosowania obiektu do nowych wymagań użytkowych zostanie wykonany remont dachu, wymiana okien, pionów hydraulicznych, ogrzewanie obiektu oraz całkowity remont parteru.
Koszt tego zadania pierwszego etapu, który będzie wykonany w tym roku, to suma około 2 milionów złotych.
Termin wykonania prac ma nastąpić w połowie grudnia 2014 roku.
Prace powinny zakończyć się w grudniu tego roku. Wtedy będzie możliwe oczywiście tutaj już będzie możliwe użytkowanie pomieszczeń parteru. Jeśli chodzi o przyszłość, za wcześnie na razie mówić co do kolejnych etapów już wykończenia takiego kompleksowego kolejnych pięter.
Sąsiedztwo z Urzędem Miasta to dobra lokalizacja i spore udogodnienie dla mieszkańców gminy Nysa.